Lumos. Uroczyście przysięgam, że knuję coś niedobrego.
Siema, z tej strony Kogam z kanału Huncwoci. Dzisiaj pokażę wam kolejne usunięte sceny, tym razem z części Komnata Tajemnic. Bez zbędnego przedłużania zapraszam na odcinek. Pierwszą sceną jest ta, w której Ron ma problemy z prowadzeniem samochodu, który lata. Wcześniej Harry zapytał go, czy umie prowadzić ten pojazd.
Dobra, słuchaj. Wystarczy tylko wypatrzyć nasz pociąg.
Ron, na pewno wiesz, jak się tym lata.
No pewnie.
Uważaj!
W kolejnej scenie Harry Potter spotyka swojego fana, który prosi go o zdjęcie.
Cześć, Harry! Colin Creevey, jestem w Gryffindorze.
Cześć, Colin, to fajnie.
Słuchaj, czy twój kolega mógłby mi teraz zrobić zdjęcie z tobą? Na dowód, że cię poznałem. Dla mojego taty, to mleczarz, wiesz, mugol, tak jak cała reszta mojej rodziny. Nikt nie wiedział, że to, co robię, to magia, aż przyszedł list z Hogwartu. Uważali, że świruję.
Wspaniale.
Następna scena to ta, w której Gilderoy Lockhart daje uczniom test o samym sobie. Hermiona zdała test bezbłędnie i została przez niego pochwalona.
Każdy ma komplet moich książek, świetnie. Zaczniemy dzisiaj lekcję od małego quizu. Ale bez obaw. Chcę tylko sprawdzić, czy je przeczytaliście.
Dziękuję.
Jak dużo zapamiętaliście?
Te pytania wszystkie są o nim.
Jaki jest ulubiony kolor Gilderoya Lockharta?
Jakie jest największe osiągnięcie Gilderoya Lockharta?
Macie pół godziny. Uwaga! Start! Niewielu pamiętało, że mój ulubiony kolor to lila. Panna Hermiona Granger wiedziała jednak, że moim ukrytym marzeniem jest oczyścić świat ze zła i opracować linię eliksirów do włosów. Świetnie.
Dzięki.
Harry poznaje ucznia Hufflepuffu. Scena krótka, mało wnosząca.
Ten Lockhart to dopiero gość. Nieprawdopodobny. Justin Finch Fletchley, Hufflepuff.
Miło cię poznać, jestem...
Wiem, kim jesteś. Wszyscy wiedzą, nawet Mugole.
Chciałbym przedstawić mój asystent, profesor Snape.
W kolejnej scenie Harry ma mętlik w głowie. Boi się, że nieświadomie otwiera komnatę tajemnic i jest dziedzicem Slytherina.
Ej, zobaczcie! Dziedzic Slytherina! Uważajcie, bo to strasznie zły czarownik. <laughs> Idziemy.
Wyluzuj, Harry. Fred i George wygłupiają się.
Nie tylko oni.
No dobra, połowa szkoły myśli, że śmigasz do komnaty tajemnic każdej nocy. I co z tego?
Może mają rację.
Harry! Harry! Nie przesadzaj!
Słuchaj, nie wiedziałem, że jestem wężołusty. Czego jeszcze o sobie nie wiem? Czy można coś zrobić nawet coś okropnego i o tym nie wiedzieć?
Nie wierz w to, Harry. Ty nic nie zrobisz. A jeśli cię to pocieszy, Malfoy też zostaje na ferie.
A jak to ma niby kogoś pocieszyć?
Zrozum. Za kilka dni będzie gotowy eliksir. I za kilka dni dowiemy się, kto naprawdę jest dziedzicem Slytherina.
W tej scenie Harry leci na miotle między kibicami na trybunach podczas meczu Quidditcha. Nie wiem, dlaczego ta scena nie pojawiła się w filmie. Harry i spółka myślą nad dziennikiem Toma Riddla i jest naprawdę ważny dla fabuły.
Dziennik jest podpisany. Tom, Marvolo, Riddle.
Tom Marvolo Riddle. Zaraz. Nazwisko znam. Ale skąd je znam? No jasne! Zajęcia za karę! Ja miałem polerować puchary w sali nagród. Nie zapomnę, bo odbijało mi się ślimakami nad pucharem Toma.
A za co ten puchar?
Zdobył nagrodę pół wieku temu. Za specjalne zasługi dla szkoły.
Jesteś pewien, że pół wieku temu?
Tak, bo co?
Nie pamiętasz, co powiedział Malfoy? Ostatnio otwarto komnatę...
Pół wieku temu. To znaczy?
Że Tom Riddle tu był, gdy to się wydarzyło. A może opisał to, co widział. I możliwe, że wiedział, gdzie jest komnata, jak ją otworzyć, a nawet co w niej mieszka.
Jeśli tak, w takim razie dlaczego zostawił ten dziennik w szkole? Powiedz. Niesamowita teoria, Hermiono, ale jest jeden problem. Tu nie ma ani jednego słowa. Dobranoc.
Ostatnia już dzisiaj scena ukazuje spotkanie przemieniających już się w siebie Rona i Harry'ego pod wpływem eliksiru wielosokowego, a prawdziwym Crabbe'em i Goylem. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli Wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, suba, no i cześć!
Koniec psot. Nox.